Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Jako że w przyszłym tygodniu nie będzie materiału, bo przyjadą do mnie goście, dzisiaj pokażę Wam piękną pogodę nad Zalewem Mucharskim. Znajduje się tutaj, turystów sporo, w ogóle sporo ludzi w górach, co mnie bardzo cieszy. Przyjeżdżajcie, zapraszam, bo jest warto zobaczyć nasze piękne Beskidy. Dzisiejszy materiał będzie o rzeczy zbędnej. Dlaczego zbędnej? Bo kto w tych czasach kupuje drogi nóż? No, trzeba się puknąć w głowę, tak? O nożu, który przytargał mi Marek na turbacz, ponieważ potrzebowałem go zobaczyć, ponieważ potrzebowałem go potrzymać w ręku, ponieważ potrzebowałem nim popracować przed podjęciem decyzji o ewentualnym zakupie. Nóż zakupiłem w polskiej dystrybucji, u polskiego sprzedawcy, u dystrybutora marki Fallkniven w Warszawie. Firma nazywa się Artemix. Będziecie mieli link do produktu oczywiście pod filmem, ponieważ moją zasadą jest to, że tam gdzie kupuję produkt, stamtąd umieszczam link do sklepu, w którym go kupiłem. Oczywiście nie kupiłem go i to tutaj mówię otwarcie i bardzo dziękuję Państwu, którzy mnie obsługiwali za cenę sklepową, za cenę półkową. Nóż w pochwie Zytel kosztuje 666 zł. Nóż w pochwie skórzanej, taki jaki ja wybrałem, kosztuje 694 zł. Jest to sporo pieniędzy, zdaję sobie sprawę. To nie jest nóż dla każdego, to nie jest Hultafors, to nie jest Mora, to jest nóż, który zrobi dokładnie tę samą pracę, którą zrobi Hultafors czy Mora za 40 zł, bo tak by ktoś mógł powiedzieć, bądź też zrobi to samo, co zrobi custom od polskiego makera za 200 zł czy za 400 zł. Zgodzę się z tym. Niemniej jest to produkt specyficzny, jest to produkt legendarny, jest to produkt wyjątkowy, jak dla mnie. Jest to produkt, który jest okryty jakąś tajemnicą, jest to produkt, który jest okryty bardzo dużą historią. Jeżeli ktoś się interesuje nożami, to warto poczytać. Jest to produkt, który chciałem nabyć od 3 lat. Wahałem się bardzo mocno, ponieważ nie trzymałem go nigdy w ręku. Dopiero kiedy Marek przyniósł mi ten nóż na turbacz, udało mi się nim popracować i podewziąć odpowiednią i ostateczną decyzję o jego zakupie. Tak więc zdaję sobie sprawę, że nie jest to produkt dla każdego, jest to produkt Dla ludzi, którzy są zdecydowani na tę markę, dla ludzi, którzy są zdecydowani na zakup właśnie tego produktu, którzy chcą go mieć w swojej kolekcji, którzy chcą nim popracować, którzy chcą sprawdzić, jak działa słynny fallknivenowski convex. Nóż kupiłem w stali, to się nazywa laminat VG10. No, proponuję poczytać w opisie, co to jest. Jest to trzpień stali, czyli ta główna stal, która jest, ponieważ nóż jest konstrukcji full tang, z materiału VG10 ze stali japońskiej, opleciona w stal nierdzewną klasy chyba 420. Ale tak jak mówię, nie będę się tutaj mądrzył technikaliami, warto sobie to przeczytać w opisie. No i tyle. I zapraszam na prezentację. Prezentacja będzie składała się z dwóch części. Pierwsza część to będzie część taka typowo leśna, gdzie pokażę Państwu, jak ten nóż pracuje w drewnie. Natomiast druga część będzie częścią, która będzie w domu, gdzie pokażę Państwu, w jaki sposób ten nóż pracuje z produktami spożywczymi. I chyba tyle, koniec mojego mówienia na ten moment. Zapraszam na materiał. Zapraszam w przepiękne nasze Beskidy. Warto przyjechać przy dobrej pogodzie. Można wypocząć. Jak widać, ludzi jest bardzo wielu. Miejsce, w którym dzisiaj się znajduję, już doskonale znacie. To jest mój obóz, który też pewnie doskonale znacie. To jest mój pies, którego doskonale znacie. Palenisko, które doskonale znacie. Ludzi, których nie znacie, którzy zaczęli tu nagminnie przybywać. Na szczęście nie w moje miejsce, bo mojego miejsca nie da się aż tak łatwo znaleźć. To jest jedno, a drugie, że nie da się do niego tak łatwo dotrzeć. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Natomiast dzisiaj mowa o nożu. Tak jak powiedziałem, kupiłem go w wersji skórzanej, z pochwą skórzaną, która wyposażona jest w szlufkę na pasek, dość szeroką. Zapinana jest na nap, jest wykonana z grubej skóry, wzmocnionej tutaj pinem, aby lepiej trzymać nóż. Sam nóż, tak jak mówiłem, wykonany jest z laminatu VG10.
Technikalia będą podane poniżej. Rękojeść zaopatrzona jest w dziurkę na temblak, natomiast tył rękojeści to jest zbijak. Nóż konstrukcji full tang ze szlifem convex. Zobaczmy zatem, jak ten nóż pracuje. Pierwsza sprawa, będę chciał sobie wykonać pobijak. W tym celu będę chciał przeciąć tutaj grab. To jest drewno grabowe. Mamy jakiś tam pobijak, ale tutaj może pójść ciężej. Sprawdźmy zatem. Mamy drugi pobijak i przetnijmy jeszcze tutaj. Ok, i mamy trzeci pobijak, tak? Jeszcze odetniemy sobie ten sęczek. Proszę uprzejmie. Tutaj pozyskałem piłą z tego oto, z tej brzozy, kawałek drewna, aby pobawić się w tak zwane batonowanie. Odłupałem już takie dwa małe kawałki, tego nie widzieliście. No i będę bawił się dalej. Jak widać, albo nie, to drewno jest za szerokie dla tego noża. W związku z powyższym, z kawałka, który pozyskałem, pozwolę zrobić sobie klin.
W taki sposób, aby drewno rozłupać. Teraz będziemy batonowali dalej. Tutaj, jak widać, są sęki. Zobaczymy, jak nóż sobie z tym poradzi. Jak widać, bez żadnego problemu. I tak możemy się bawić do wieczora, ponieważ zabawa tym nożem jest naprawdę bardzo przyjemna. Czyli test batonowania można powiedzieć, że mamy za sobą. Spróbujmy postrugać. Jest to grabina. Tutaj mamy sęk, jak widać. Zobaczmy, jak ten nożyk sobie radzi ze struganiem. Chyba dobrze, nie? Jeżeli chodzi o podrzeźbienie czegoś, to tak naprawdę ja przestawię aparat może trochę niżej. W przypadku tego noża wygląda to po prostu tak. Dwa cięcia, sprawa załatwiona.
Zakładam, że na tym każdy powiesi swój kociołek, prawda? Jest odpowiednio głębokie. Więc tak wygląda sprawa strugania. Jeżeli chodzi o pierzaste patyki, no to wychodzą takie. Wystarczająco. Praca z krzesiwem też nie stanowi wyzwania dla Fallkniven F1.
Wszystko na dzisiaj ze Słonecznych Beskidów. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dziękuję wszystkim moim subskrybentom za to, że jesteście. Dziękuję moim przyjaciołom za to, że mnie wspieracie. Dziękuję moim nieprzyjaciołom za to, że mnie nie wspieracie. Dziękuję wszystkim moim gościom. Dziękuję osobom, które polecają mnie, że warto do mnie przyjechać. Dziękuję wszystkim tym, z którymi się uczę, z którymi uczymy się wspólnie od siebie. Dziękuję wszystkim Wam. Zostańcie w duchu i zapraszam do lasu.